<clears throat> Gdy zaczyna się lato, a zatem wakacje i czasu wolnego jest tyle, znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej tę chwilę. Na przykład! Tak, od dzisiaj jestem gamerem i będę grał w gry i kończymy z wywiadami, nie no, żartuję. Po prostu nie mam zielonego pomysłu, co mam nagrać, kiedy jest za gorąco na tworzenie wszystkiego innego, a nie mam przyjaciół, żeby do mnie przyszli, więc będziemy grać w Oxygen Not Included Quality of Life Upgrade M K trzy. Piękna nazwa. Ładuje się, a co za tym można powiedzieć? Można gadać o rzeczach, co się tutaj dzieje. Przez trzy godziny próbowałem odpalić live'a na YouTubie i nie potrafię go zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, jak go zrobić. Jeżeli ktoś ogarnia O B S, to proszę do mnie napisać, bo ja nie ogarniam. To w ogóle, jeżeli chcecie mnie zobaczyć na żywo albo coś w tym stylu, to bardzo zapraszam na Instagrama. To jest self-promotion, ponieważ na Instagramie dość często, prawie codziennie robię live'y na story, gdzie gadam pierdoły. A w grze chodzi mniej więcej o to, że tworzymy własną armię, którą będziemy podbijać planety. Nie jestem gamerem. <laughs> Niestety, przepraszam was. Kończę to coś, bo naprawdę nie, nie, to, to nie dla mnie.
Wszyscy ludzie, którzy to słuchają i oglądają, też witają się z ludźmi na co dzień. Nie musisz im też mówić cześć. Słyszą to po piętnaście razy dziennie.
Dobra.